Wiem, że można sobie walnąć skrót idąc tu.
Idę na pierwszą.
To zmieniamy mapę?
Idę na pierwszą.
O, idziemy na... Czy to jest wąż? To jest łatwe bardzo.
To jest. To jest węż.
Teraz lecisz wężyk. Ktoś tu przeszedł trzydzieści sekund, ciekaw jestem jakim cudem. Jak to jest taka długa mapa trochę.
Serio?
Wow, wow, wow. No trochę jest.
Jebany płotek. Ja przywaliłem moim pustym łbem w płotek.
Boom. pięćdziesiąt osiem.
czterdzieści pięć.
A mój, a mój rekord to był czterdzieści osiem. Ej, do, ej nie, nie.
czterdzieści jest tego.
Dobra, ale mimo wszystko, ja sobie nie pozwalam na to, że ty masz trzy sekundy szybszy czas ode mnie na wężu. Kurde, ja mam dziewięć tysięcy punktów, a ty masz, kurde, nawet sto pewnie nie masz. Jak napiszesz kropkę, jak napiszesz kropkę na czacie, to ci pokazuje liczbę punktów.
Chuj ile mam. Musi, musisz pograć minimum trzydzieści minut, aby móc pisać.
To za gówno.
Kto to wymyślał? No tak, Polak.
<laughs> Miałem to powiedzieć, miałem to powiedzieć. I don't know why, I just wanted to say that.
Dobra, nie chcę mi się już tej mapy. Lecimy na nexta.
A co jak się pobije? To ci się zachce?
Tak.
Ej, właśnie miałem się pobić, kurde.
Wdupiam tego aniołka.
A, ja się nie dam. <laughs> Jak to zabrzmiało?
Jak ja mam to?
To nie ma tego aniołka.
Powiedział ateista.
Dobra. Jak zrobisz na wężu S O P czterdzieści cztery, to nie wiem. To ja zrobię aniołka.
Przekonałeś mnie. Jezu, nie mogę niebieskiego teraz przejść.
Ej, dobra, nie, nie mów tak, bo jeszcze ja nie przejdę.
Ale tak bez kapy ja tam nie mogę przejść tego.
Ej, dobra, ja też nie mogę. <laughs> Klątwa niebieskiego czegoś. Oj.
Niebieskiej terakot, no szkur.
Właściwie miałem to samo. A nie, miałem w dwudziestej dziewiątej to.
Ech.
A...
Ale mam wyjebany czas.
Co?
Mam wyjebany czas.
Tyle, żeby punkty zdobyć.
O stary.
No nie mów. Tylko nie wywal się na końcu jak ja. Skup się teraz. O!
Lecisz na aniołka.
Przeszedłem Kotlina.
Congrats.
Zobacz w jakim czasie na czacie.
Co jest kurwa?
Jakieś spoceńce na pewno. Oj, właśnie się wywaliłem za tobą.
Dobra, pierdolę, to szachy, nie gram tego.
No. To... <laughs>
Kotlina.
Kotlina jest... Zrobiłeś to, brawo.
Lepiej od ciebie?
Mój rekord na kotlinie dwadzieścia dwa siedemdziesiąt pięć. Co, bijemy się teraz, tak? To czas na kotlinie.
Hej, widziałeś to, co ja zrobiłem?
Tak, wywaliłeś się na początku, bo to zaskoczyłeś. Bo chciałeś double jumpa, <laughs> chciałeś double jumpa zrobić i podejść tego pomiędzy jakby klockami. Pobiłeś się na wężu, ale nie pobijesz na kotlinie.
To pa kurwa teraz. Kurwa prawie. Tak też mogę zrobić.
Jak kapil...
No to nie mogę.
Jak, kap... Jak kapilata na spektatorze, to oznacza, że jest przewalona.
Dobra. Koks, masz przejebane.
Nie wiem, jak ty kapi robisz, ale już mnie to zaskakuje, nie? Zaraz, zaraz mnie przebijesz.
Nie gadaj.
Co? To musi być jakiś skrót.
Musi być jakiś
Jest teraz spektatorze, to co jestem głupi, czy, czy to moje... Ej, albo może stąd trzeba. Patrz.
kamień.
Jak jest następny?
Jak jest następne jeb...
Dobra, dalej coś.
Nie.
Nie, to jest niemożliwe.
Tak to chyba nie wiesz. Nawet na double jump, nawet na double jumpie tego nie zrobisz.
No.
Ile tu jest?
Nie no, gdzie? Ale czekaj, masz tu...
Dwa, trzy, cztery, pięć kratek.
Oho! Nie, patrz, patrz, patrz na mnie.
O kurwa.
Wyszedłbyś szybciej niż z kotliny, z kotliny, nie?
Serio?
To.
O kurwa, stary.
Co tam? Co ty, gdzie ty idziesz?
No to się doskoczy.
Jep. Patrz to! Jest sto piętnaście!
Kurwa.
To jest sto piętnaście!
Brawo.
piętnaste miejsce, idealnie. Ja pierdzielę.
G G.
Grali chyba na, na trzynaście sekund. Tak odpalić sobie ping na trzy tysiące i ci opóźnia trzy sekundy timer.
X. Odłączę kabel od internetu. <laughs>
I potem podłączę przy mecie. Ej, imagine, gdyby to zadziałało.
To.
Zdobyć perma za to, że zrobiłeś nielegalny czas.
Rel.
Tak dosłownie robił to chyba tak. O, już jest północ, a jeszcze kurde się zagram w klocki.
Co robi?
osiem, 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 pięć. No?
Co robi Koksu o północy w piątek? Napierdala w klocki.
Sobota.
O kurwa, jeszcze lepiej.
Miałem ten sam czas co ty, tylko że się wywaliłem. Jak nie przebijesz, to się zdenerwuję, nie?
O kurwa, gdzie ja klikałem?
I ty miałeś egzekwo... Ty miałeś jakieś egzekwo z jakimś typem, ale ciebie wypierdzieliło wyżej. No ja widzę, puścię ci screena, bo ty, no to jak, na, jak klikniesz wybierz mapę i na...
Co ty je...
Patrz, pokazuję ci topkę na Discordzie, proszę bardzo. O. Kurde. No. Muszę poczekać chwilę, bo zanim załaduję mi screena, o jest.
Bro!
I tam, i tam musisz mieć już piętnaście. Ja bym chciał być w top pięć, ale to, to naprawdę trzeba mieć.
To sub piętnaście robisz wtedy. I to dobre sub piętnaście.